Yo, cześć, siemanko, ja jestem Rafcio, a dzisiaj pokażę wam, jak zrobić zadanie dnia zniszcz 6 huśtawek w udanych misjach. Tą misję wykonamy sobie na przedmieściach, które znajdują się tutaj, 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 tutaj i no i chyba tyle. No i tutaj jeszcze. My sobie odpalimy misję. No tak myślę, czy tą sobie wziąć, czy no to nie, to tą sobie odpalimy, dobra. I wbijamy do misji. Już czyta nas do misji. Musimy sobie po prostu szukać placów zabaw. No niestety ta misja mnie troluje. Nie znalazłem nigdzie placu zabaw, bo zazwyczaj są większe. I taką huśtawkę trzeba zniszczyć i już macie zaliczoną 1 na 6. Tylko takie huśtawki trzeba niszczyć, żeby to zaliczyć. No ja nie mogę znaleźć w ogóle placu zabaw. Także ja chyba idę do kolejnej misji, żeby sobie to zrobić. Ale już wam pokazałem, co trzeba rozwalić. Także ja wam pewnie dogram, jak robię szybko misję. No bo w tej już nic chyba nie znajdę. Także idziemy do drugiej gry. No i w drugiej grze znaleźliśmy plac zabaw, także jest plus. Tylko właśnie mnie zastanawia, czemu Epic nie dodało, bo to też są huśtawki. Ale tego nie można zniszczyć, tylko trzeba takie niszczyć. Jak takie zniszczycie, no to już macie zaliczone 3 na 6 powinno być. Ja się jeszcze rozejrzę i zobaczę, czy może jeszcze jest jeden plac, bo czasami jest tak, że dwa można znaleźć. Także idę szukać. O, mamy kolejny. No i tutaj mamy ostatni. Ale mi się fajna misja w końcu trafiła. Już wszystko jest. No i mamy misję zrobioną, także idziemy robić ją. Wam pokazałem, jak zrobić tę misję, także do zobaczenia, do następnego odcinka. Zostawcie lajka, subika. No i kurwa nie.